Hej, cześć i czołem, witajcie serdecznie w 15 już odcinku z gry LEGO Piraci z Karaibów i zaczynamy ostatnią misję części trzeciej, czyli rozdział 5 Wid. I już oczywiście 15 odcinek, powoli zbliżamy się do końca gry. Po tym odcinku zostanie nam jeszcze tylko jedna część i koniec! Jeszcze w sumie troszeczkę jest, ale minie, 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 minie szybko, jak wszystkie gry, które już <laughs> nagrałem. A więc tak, po wczytywaniu zaczynamy przygodę z Wirem! Wiry, misja Wiry. No i dobrze, jesteśmy już na statku, tam drugi statek i musimy chyba tutaj pozdobywać te właśnie wszystkie rzeczy, które zostały pogubione. Jak sami widzicie, powiększa się już ona niestety. Wow, nawet jakieś parówki, trąbki, spoko. A więc tak, potrzebujemy, <laughs> znaczy po prostu będę wszystko niszczył, aż po prostu wszystko znajdę. I tak, jeszcze tu mam jakąś beczkę, ale czy przypadkiem miałem postaci, która posiada coś wybuchowego? Nie mam, mam tylko Willa, Barbossę i Elizabeth właśnie. A moment, o proszę, nie wiedziałem, że potrafisz takie rzeczy robić. Potrafisz czy nie? Aha, myślałem, potrafi coś zrobić, ale nie za wiele, nie za wiele. Okej, więc trudno. O jacie. Oj, jest! Zdążyłem w ostatnim momencie zmienić postać. W ostatnim momencie po prostu, a więc skok. I jeszcze raz. <laughs> Haha, tak to się robi. No i tak, tutaj poniszczymy sobie coś. Coś, chyba tam coś leży. O, proszę bardzo, mamy trąbeczkę. Wezmę Willa jeszcze z tej strony zniszczę.
I może będzie kolejny element, ale chyba nie za bardzo. Tak, nic za bardzo nie widać, więc bierzemy Elizabeth. Czy to... Tak, Elizabeth właśnie. I już pierwsza rzecz będzie zdobyta. Tu sobie zniszczę jeszcze. Aj, wywaliłem tą trąbeczkę, ale już ją mam. I tak, pierwsza rzecz jest na miejscu. Wow, powiększyła się. Haha. A co się stanie, jak tutaj coś nacisnę? Wow. Okej, cześć, cześć, idziemy, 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 idziemy za tobą, ile? Patrzę. Ej, wow, skubana! Aż tak daleko te rzeczy poleciały? No ładnie, okej, kolejny element jest. Aj, wywaliłem. <laughs> Jeszcze raz, jeszcze raz. O, kolejna rzecz już jest i jeszcze większa! 1 na 8 przy okazji coś zdobyłem. Fajnie. Wow, ale sprawa, sprawa, sprawa. Dobrze, że jeszcze te liny trzymają. <laughs> Ale czy wytrzymają? Zobaczymy. Okej, czy mam tutaj coś jeszcze, czy nie za bardzo? Tu na razie nic nie widać. Tutaj będzie, tu musi coś być, tutaj musi coś być. O proszę, jest parasolka, którą musimy dać dla tamtego gostka. Więc już ją biorę, ale wolę zbierać kasę, bo może się przydać, tak myślę. Ale tak, pójdziemy ją zaniesiemy i pewnie dostanę oko, tak mi się wydaje. Parasol za oko! <laughs> Uczciwa wymiana. <laughs> Bardzo uczciwa. O, jeszcze tu mogę zejść na dół. Momencik, momencik, momencik. Okej, kolejny element. By mogli mi napisać albo pokazać jakiś obrazek, dać ile ich potrzebuję, a nie tak tylko daję i daję. Ale dobrze, schodzimy sobie w dół. I tam mam po prawej... Tak myślałem, że zginę. I tam po prawej po prostu coś jest. Okej, wejdziemy tutaj. O, proszę! Tu nawet trzeba było przyjść. Aha, kapuję, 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 kapuję. Wszystko już rozumiem. Zapomniałem, że do ośmiornice, czy tam kałamarnice, nie lubią ognia. A więc wydaje mi się, że to właśnie trzeba zrobić. Spróbujemy przynajmniej. Może zadziała. Oczywiście, że działa. Więc tak, bierz to. Aha, mam. Myślałem, że nie mam. Myślałem, że nie mam. Okej, wejdę tak jakoś. Aha, wchodzę, wchodzę, więc dobrze. No i tak, kolejny element. Pudło się nie napełnia niestety, a ona się powiększa. Dobrze, już tam widzieliście, muszę wziąć chyba ogień na górę. Więc tak, już idziemy to zrobić, biorę ogień. Tak, na górze mam jakąś strzałkę, więc dobrze. Tutaj jeszcze mogę sobie postrzelać, zniszczę ciebie, gościu mały. O, 1 na 5, fajnie. Tam coś jest. Niebieska moneta za tym. <laughs> O, ale faza, tyle kasy, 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 kasy. A tu? Tu coś jest też. Okej, by się przydało tą pochodnię na chwilę wyrzucić i strzelić w to. I teraz mogę brać pochodnie. I mam linę dla Elizabeth, tak mi się wydaje, bo ona potrafi tutaj doskoczyć chyba tylko. Chyba tak. Okej, więc wchodzimy, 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 wchodzimy. No i tam mamy właśnie ten jej rubin, czy co to tam w ogóle jest. Ale raczej jej jakiś kryształ. No, a więc tak, na sam szczyt. I na lewo. I tutaj Idzie. Oj! Jest, myślałem, że spadłem czy coś takiego, ale na szczęście nie. No i tak, o, tam jeszcze trzeba będzie skakać. Kapuję, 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 ale już wkładamy kolejny element, ale wielka już jest, skubana. Wow, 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 kraby, raki, nie, kraby, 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 kraby. Szeparówka jakaś i tyle, kapuję. Ale skąd ją zdobyć? Myślę, że jeszcze tam da się jakoś wejść, ale jeszcze tutaj coś sprawdzę. A da się to? Tego się nie da. Więc tak, bierzemy tą pochodnię i spróbujemy coś właśnie z nią zrobić. Tylko wezmę pochodnię Elizabeth, bo ona właśnie tam... <clears throat> bo ona może właśnie tam doskoczyć. A, chwila, w to. Chyba też nie. Okej, jestem tutaj już na górze, prawie, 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 prawie. Tylko pyta, o, jest, tędy dojdę spokojnie, kapuję. Rozumiem, rozumiem. No i tak, jestem, aha, tu nawet jest pochodnia, więc nie była mi tak bardzo potrzebna. Jeszcze niebieska moneta oczywiście. Oj, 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 co ja zrobiłem najlepszego, no kurczę, sorry bardzo. Niestety spadłem, a więc szybko jeszcze raz. Chociaż może i nawet bym inną postacią tutaj doskoczył, ale okej, już niech będzie Elizabeth. Skaczemy, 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 jeszcze tutaj już prawie jestem praktycznie. Tylko nie spaść, powoli będę szedł. Okej, no i już, odpalamy, podpalamy. No i poleciała <laughs> kula armatnia, powiem wam, że nie lecą one ze straszną siłą. No i mamy tą paróweczkę, wow, pod tymi beczkami się schowało, więc ostatni element naciskamy. I bum. <laughs> Właśnie, właśnie. I co już? Chyba tak, kraby... A, okej, mam filmik. Okej. Sztorm na morzu, kurczę. No i popatrzcie, popatrzcie, wow, pioruny, pioruny wszędzie, wszystko jest okej. Nie wiem, strzelać mam w te kraby czy jak? Uciekajcie stąd malutkie. Okej, naprawię sobie tą armatkę naszą i będziemy strzelać, bo oni nas strzelają, to my w nich. Oczywiście, wiadomo, wiadomo, wiadomo. No i tak, celować chcę, bo mogę. I tu, i tam, i gdzie się da. Aha, to mogę tylko tutaj, jeżeli się nie mylę. Więc jeszcze tak do góry troszeczkę, jeszcze wyżej odrobinę. No i dziura pierwsza siedzi. Okej, kolejny już tą armatą nie zrobię. Jakoś trzeba się pozbyć tych krabów. I jedną dać tutaj armatę. Okej, dobrze. A nawet ci nas atakują, w sumie oni mają połączone siły tak jakby. A więc tak to wszystko działa. Kapuję, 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 kapuję. Tu by się nam przydał Jack Sparrow, ale go nie mam, bo tu jak widzicie jest kompas, znaczy jeszcze nie widać, ale tu już widać, o tutaj, o tu sobie stoi. Tak, a więc mamy jeszcze tutaj jakąś kotwicę. Nie, nie kotwicę, tylko ster.
Koło. Kurczę, no stery. Tak, o proszę bardzo, mamy tutaj tego. Mogę jeszcze raz? Mamy tutaj, mogę, mamy tutaj armatę. Fajnie, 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 więc tak kręcę i kręcę, aż w końcu właśnie będę mógł jej użyć, a więc dobrze, już ją naprawiamy, budujemy może raczej. I strzelamy za chwilę dalej, dalej, tylko potrzebuję sobie wziąć pochodni tej. Bo czemu nie? A więc strzał za chwilę będzie. I leci, za pierwszym razem chcę trafić, albo za drugim. O, proszę bardzo, za pierwszym. O to chodziło. No i dobrze, kolejna dziura w statku jest. I musimy się pozbyć jeszcze jakoś tych krabów, bo popatrzcie, coś tutaj buduje sobie. O, coś mogę użyć jeszcze na dodatek. Wow, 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 ale mi się udało to zrobić. A ja jeszcze mnie zabili, kasa wypadła niestety. Ale tak, bierzemy, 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 bierzemy pochodnie i już po was. Statek zatopi się od trzech strzał, od trzech celnych kul armatnich. Strzał kulą armatnią. I proszę. O, Jack. Jack. Czemu Will? No nie, muszę jeszcze walczyć z jego ojcem, jak to tak? Już po nim? Ej. Lol. To nie była trudna walka, to teraz jesteś po mojej stronie? Haha, teraz jest po mojej stronie Bill Rzemyk Turner. I mogę używać tych magicznych rzeczy. <laughs> Magicznych, czemu nie? Dobrze, a więc mamy walkę z Davym Jonesem. I już go jedziemy, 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 jedziemy. Biorę to. Niszczę tego, 2 na 5, haha. I tak, gdzie ty jesteś? Na górze pola, skubaniec, na górę. Okej, ale ja się ciebie nie boję, tylko biorę twoje serce, niszczę i już. I już po tobie, lecz nie mogę nic dla tej skrzyni zrobić niestety, więc masz szczęście. Tym razem masz szczęście, jeszcze chwilę masz szczęście, ale już niebawem twoje szczęście się skończy. O to właśnie mi chodziło. Okej, bierzemy sobie właśnie Jacka Sparrowa. No i takie buty. Kapuję, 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 kapuję. Aha, tutaj jest kasa, muszę wskoczyć tutaj, nie spadaj mi tu stąd. No sam widzicie, tutaj za bardzo nic nie ma. Bo tu nawet nie mogę wejść, a więc wejdziemy sobie tutaj. Kasa tam jest, ale nie chcę ryzykować, ale ryzykuję. Ha, o to mi chodziło oczywiście. A, aha, nie mogę, jednak każdym nie mogę, kapuję. Dobra. Tylko właśnie...
Jackiem. Okej, nawet udało się bez zmieniania postaci tutaj to przejść. I jakoś by się przydało tego Davy'ego Jonesa, do tego Davy'ego Jonesa dojść, a tutaj... A kapuje, kapuje... O, udało się to zniszczyć i możemy popchać, fajnie, coś zawsze się stanie. O, jeszcze tutaj, o, proszę bardzo, już po tobie, gościu, gdzie ty jesteś? No mów, gdzie ty jesteś? Ja skaczę tu, a ty mówisz, gdzie jesteś. No nie ma go tutaj, no jak tak można, ja nie wierzę po prostu. A momencik, momencik. No ej, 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 Jack, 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 spokojnie, tutaj! Jest, doskoczyłem i mamy walkę. O, ucieka skubaniec, nie ma takiej opcji. Spadnę, nie spadłem, on spadł i już, skok z góry, a masz cios po tobie, już. A, jeszcze ucieka ode mnie. O, panie Janie, co się dzieje? Patrzcie, jakie on trik używa. Ale tak, drugie serce poszło i oczywiście od nas uciekł, a więc my bierzemy naszego rzemyka Billa, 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 Billa Turnera i gonimy go! Jesteś tutaj? Aha, jest tam, a więc bardzo dobrze, więc już sobie go pokonam. Cios, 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 póki się zablokował. Okej, trzecie serce poszło. Wcale taki mocny nie jest, jak się wydawało, jak myślałem. Chociaż tutaj bossy nie mogą być trudne, bo to Lego. A Lego to Lego, wiadomo przecież. No i tak, gonimy go dalej, tylko potrzebuję oczywiście Jacka i już. Momencik, momencik, momencik. No jest, szybko schodź stąd. Ja robię skok z góry. Jest, mam cię. Ha, jeszcze dwa serca. Idziemy, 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 idziemy. Tutaj myślisz, że ja tak nie umiem? Szybszy od niego byłem! Niczym błyskawica tam wbiłem. Dobra. Cios, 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 cios i piątka. 5 serduszek poszło. Skaczemy na prawo, jest lina, skaczemy tu. Wchodzimy po linie, co mi szkodzi. Wow, walka na szczycie! Fioletowa moneta, oczywiście, że ją biorę. I patrzcie, ile kasy mama, to już koniec chyba. O.
No i w ten sposób ukończyliśmy misję WID, czyli przy okazji zakończyliśmy część trzecią. Dokładnie tak, z wynikiem 92%. No było blisko, lecz za daleko niestety. No i tak, kasa do skarbca leci, ukończyliśmy część trzecią. Zostało nam jeszcze tylko 5 misji i koniec gry. Tak, no i co, mamy chyba z 2, 3 rzeczy, nie no, nawet z 4 mi się wydaje. Może nawet 5, 4, o 5 nawet. O, w sumie też fajnie. I kolejny złoty klocek do kolekcji, niestety tym razem tylko jeden, bo nie zdobyłem prawdziwego pirata. Ale kończymy opowieść. Dokończę. Haha, sprytny Jack. I zabrał mapę, a więc tak, ja się w tym momencie z wami żegnam. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Też nie trzymajcie się i cześć. Po tym filmiku. Haha, proszę bardzo. Jeszcze sobie tutaj pominiemy, żeby nic nie ominąć na pewno. Aha, czyli dobrze, już się w tym już nic nie będzie. Czyli trzymajcie się i cześć!